Witam Was w kolejnym odcinku English IT Today. Dzisiaj skupimy się na poprawnej wymowie pięciu wyrazów rozpoczynających się na literę T. Oprócz tego w drugiej części przyjrzymy się czasownikom ułomnym, które zawsze występują w tej samej formie i w żaden sposób się nie odmieniają. Słowem otwierającym dzisiejsze zestawienie jest techniczny, czyli technical. Technical. Tutaj zarówno CH, jak i C wymawiane są jako K, natomiast A zamienione jest na O. Cała reszta pozostaje bez zmian. Teraz czas na jedno z moich ulubionych słów we wszystkich zestawieniach English IT Today, a chodzi tu o wątek lub poza technicznym angielskim gwint lub nić. Thread. Thread. Tutaj najbardziej zmieniona jest wymowa pierwszych dwóch liter, ponieważ TH zamieniamy na F. Jest to tak zwane F mówione przez zęby. Gdy chcemy powiedzieć, że coś jest teoretyczne, to powiemy theoretical. Theoretical. Tak jak w poprzednim przykładzie, pierwsze dwie litery zamienione są na F mówione przez zęby. Reszta pozostaje bez zmian i tak naprawdę to tyle z ciekawostek. Kolejne słowo jest dosyć długie. Jest to jedno z najdłuższych słów we wszystkich odcinkach English IT Today i oznacza wykrywalność czy też identyfikowalność. A chodzi tutaj o traceability. Traceability. Słowem zamykającym dzisiejsze zestawienie jest tak zwana krotka, której używamy przede wszystkim podczas pisania kodu testowego. I tak, tuple. Tuple. I tu zaskoczenie. Nie tuple, które najczęściej słyszymy podczas krajowych wystąpień i nie tylko, a tuple. Przyznam, że sam przez bardzo długi czas wymawiałem to słowo niepoprawnie. Czas na drugą część. A dotyczy ona czasowników ułomnych. W dzisiejszych przykładach skupimy się na czterech poniższych. Can, czyli móc potrafić, may, czyli móc, Must, czyli musieć, oraz dare, czyli śmieć, odważyć się. Co ciekawe, w powyższych przypadkach, niezależnie która to osoba, czasownik pozostanie zawsze bez zmian. Żadnych końcówek ani nic w ten deseń. I tak, dla can, he can program in JavaScript. On potrafi programować w JavaScriptie. We cannot develop this feature. Nie potrafimy zaprogramować tej funkcji. Dla may, you may leave the review meeting now. Możesz teraz opuścić spotkanie review. May I design it? Czy mogę to zaprojektować? Dla must, we must consider this project. Musimy rozważyć ten projekt. He mustn't commit without a review. On nie może commitować bez review. Dla dare, I don't dare to ask her for tests. Nie śmiem prosić jej o testy. How dare you come to the planning meeting? Jak śmiesz przychodzić na spotkanie planowania? No i to by było na tyle. W kolejnym odcinku wyrazy na literę U. Między innymi w jaki sposób wymawiać nazwę własną jednej z bardzo popularnych wśród IT platform szkoleniowych. Poza tym zerkniemy sobie na przedimki, czyli the, a oraz an. Kiedy je stosować, dlaczego i jak bardzo wpływa to na profesjonalizację wypowiedzi. Oczywiście zachęcam Was też do zapisywania się do newslettera na English IT Today i przesyłanie propozycji dotyczących słów na literę U za pomocą ankiety na stronie, w komentarzu pod linkiem, czy też na Twitterze. Z góry dzięki i do usłyszenia.